Od jakiegoś czasu kino animowane przechodzi poważny kryzys. Jeśli spojrzymy na największe wytwórnie i największe hity ostatnich miesięcy, to dojdziemy do wniosku, że nie ma tam nic ciekawego do oglądania. Filmy może i są technicznie dobrze zrobione, ale jeśli chodzi o przekaz, to pozostawiają bardzo wiele do życzenia. Najczęściej promują jakieś antywartości i zamiast wychowywać odbiorców, czyli w większości dzieci, to je degradują. Wydawać by się mogło, że znajdujemy się w ciemnym tunelu, w którym nie ma żadnej nadziei, ale okazuje się, że to nie jest prawda. W tym tunelu zapaliło się pewne światełko, a nawet można powiedzieć, że całkiem spore światło. Zostało ono zapalone przez wytwórnię Dreamworks dzięki jej najnowszemu dziełu, czyli The Bad Boys, przetłumaczone na polski jako Pan Wilk i spółka. Jest to jedyny film, przynajmniej w ostatnim czasie, który spełnia dwa warunki dobrego filmu dla dzieci. Mianowicie po pierwsze jest zrobiony dobrze warsztatowo, a po drugie ma dobry, pozytywny przekaz. I już, to wszystko. To sprawia, że ten film jest dobry, jest pozytywny. Wydawać by się mogło, że te warunki, te wymagania dla dobrego filmu dla dzieci są banalne i proste do spełnienia. No i w sumie tak jest. Tylko problem w tym, że jakoś żadna wytwórnia nie chce się do tych warunków zastosować. Dlatego kiedy wychodzi taki film jak Pan Wilk i spółka, to mamy taki efekt wow. Rzeczywiście ktoś jeszcze potrafi robić filmy animowane. Chociaż tak naprawdę jedyne co zrobili, to opowiedzieli fajną historię z morałem i nie wstawiali do tych filmów jakichś rozbieranych scen, ani lesbijskich czy gejowskich wątków, czy alternatywnych światów i bohaterów, tak jak w najnowszym Bazie Astralu.
But I'm you 50 years from now. Well, there can't be two me's. Yet here we both are.
Tych tematów po prostu nie można wrzucać do bajek. Podobnie jak lekcji typu dziecko, nie słuchaj swoich rodziców. Dokładnie taki przekaz ma na przykład To nie wypanda produkcji Disney Pixar, film, który już omawiałem na tym kanale.
I'm going to the concert! Get back here!
Ale przejdźmy do rzeczy i filmu Pan Wilk i spółka. Jak już mówiłem, technicznie jest on bardzo dobrze zrobiony. Przede wszystkim jest śmieszny, naprawdę fajne wstawki, bardzo śmieszni, fajni bohaterowie. Nie jest to żaden poważny film, jak najbardziej dostarcza sporą dawkę rozrywki. Mamy też dynamiczne sceny, ujęcia, wciągającą akcję, wiele nieprzewidywalnych zwrotów akcji, no i dobrze opowiedziana, wciągająca historia, co jest podstawą każdego filmu. Dodatkowo mamy bardzo fajnie dobraną muzykę, która wprowadza nas w klimat filmu. Całość składa się na to, że po prostu pod względem warsztatowym film jest ok, a nawet bardzo dobry, zatem pierwszy warunek dla filmu dla dzieci jest spełniony. No i teraz przejdźmy do drugiego z którym tak wiele wytwórni sobie nie radzi, czyli przesłanie. Postaram się o tym opowiadać tak, żeby zbyt mocno nie spoilerować, bo naprawdę chciałbym, żebyście obejrzeli sami ten film i zobaczyli, jak to się powinno robić i co mam na myśli, kiedy mówię, że film powinien mieć dobry przekaz. Pierwszym, najważniejszym warunkiem dobrego przekazu jest postawienie bohaterów w sytuacji, w której muszą wybrać między dobrem a złem, gdzie dobro rzeczywiście będzie dobrem, a zło złem. Nie będzie to w jakoś w żaden sposób pomieszane, pomylone jedne z drugim, jak na przykład w najnowszych Minionkach, gdzie pewne dziecko mówi o tym, że będzie w przyszłości złoczyńcą, będzie przestępcą, a w filmie jest to pokazane jako pewne dziecięce marzenie, które on chce realizować i mamy mu w tym kibicować i że to jest jakby dobra decyzja, którą on podejmuje.
I want to be a supervillain.
Albo już w ogóle pomieszanie dobra ze złem, na przykład w najnowszym Doctor Strange, gdzie główny bohater w celu ratowania ludzkości podejmuje pewien okultystyczny rytuał z czarnej magii, gdzie tworzy takiego zombie z trupa samego siebie z alternatywnego świata. Do tego pozwala opętać to ciało przez dusze potępione, następnie on przejmuje nad nimi kontrolę i wtedy walczy ze złem. No to nie są środki, którymi powinni posługiwać się dobrzy bohaterowie. Natomiast tutaj w filmie Pan Wilk i spółka dobro i zło jest rzeczywiście poprawnie przedstawione. I nawet jeśli bohaterowie czynią zło, są jakimiś przestępcami, czy tam jakimiś gangsterami, to film nie przedstawia tego zachowania jako coś pozytywnego. Pokazuje negatywne strony i kiedy bohater chciałby porzucić przestępcze życie, no to jest to pokazane jako dobry krok. I to w sumie wystarczy do dobrego przekazu. Po prostu nie mieszać dobra ze złem. Pokazywać dobre decyzje jako dobre, a złe jako złe. No i dodatkowo tutaj ta historia też promuje pewną ofiarność, uczciwość i pokazuje siłę przyjaźni.
You did a good thing. For me.
Don't be ridiculous. I just put your needs before my own.
Yeah, you're being good.
I'm not. I was simply making a sacrifice so Shark could be happy.
That is the actual definition of being good.
Ma to wszystko charakter wychowawczy i taki powinien być każdy film, a szczególnie filmy przeznaczone dla dzieci. Dodatkowo to dobre przesłanie wzmacnia fakt, że sytuacje, w których mamy do wyboru dobro i zło, są przedstawione bardzo realistycznie. Na przykład film pokazuje, że nie wszystko, co na pierwszy rzut oka wygląda na dobre, musi być takim w rzeczywistości. Mamy tutaj pokazaną pewną lekcję, że źli ludzie mogą udawać dobrych, mogą budować wokół siebie pewien PR, pewien wizerunek osoby takiej charytatywnej, otwartej na potrzeby bliźnich, żeby w ten sposób kamuflować jakieś swoje ciemne strony, ciemne interesy. I tak często jest w rzeczywistości. Dlatego bardzo dobrze, że ten film uczy o tym dzieci, które Z reguły są naiwne, łatwowierne, a tutaj możemy się dowiedzieć, że ktoś po prostu może kłamać, może udawać dobrą osobę, żeby tym łatwiej wykorzystać inne osoby dla swoich egoistycznych celów. Jest to lekcja bardzo pożyteczna i jak najbardziej na czasie. Weźmy na przykład tych wszystkich sławnych filantropów, celebrytów z pierwszych stron gazet. Oni budują wokół siebie taki PR, że właściwie nic innego nie robią, tylko pomagają ludzkości, wykorzystują wszystkie swoje wpływy i pieniądze, żeby ratować potrzebujących i w ogóle całą planetę. No a tymczasem ich majątek cały czas rośnie, cały czas zarabiają. No i najczęściej prowadzą pod przykrywką jakichś wzniosłych haseł projekty, które wcale nie są takie dobre. Często są to takie rzeczy, że gdyby je przedstawić wprost ludziom, to oni po prostu by je odrzucili. Dlatego to wszystko obudowuje się pewnymi pozorami dobra. Zatem ta lekcja jest jak najbardziej pożyteczna i na czasie. Kolejnym przykładem realizmu przedstawionego w tej bajce jest sposób opowiedzenia historii nawrócenia. Nie ma tutaj tego, co widzimy w wielu filmach, że jakiś bohater z czarnego charakteru właściwie w jednym momencie zamienia się w dobrą osobę pod wpływem jednego zdania, jednej sytuacji. Często potem od razu jest w stanie poświęcić wręcz swoje życie dla sprawy, którą dopiero co poznał, czy ludzi, których dopiero co poznał. No w rzeczywistości takie sytuacje albo się nie zdarzają, albo zdarzają się bardzo rzadko. Natomiast w filmie Pan Wilk i spółka jest to nawrócenie pokazane bardzo realistycznie. Jest pokazane, że to wymaga czasu, wymaga wysiłku i to nie tylko ze strony tej, która chce porzucić zło, ale też najczęściej ze strony osób trzecich, które muszą jej pomóc. Wymaga to z ich strony dużo cierpliwości, ofiarności i te nasiona dobra trzeba raz po raz zasiewać w takim sercu człowieka i dopiero po jakimś czasie to może zaowocować nawróceniem i zmianą życia. I w tym sensie jest tutaj to bardzo realistycznie pokazane i ten realizm oczywiście dalej potęguje ten dobry przekaz, wpływa wzmacniająco na treści i na lekcję, którą chce nam ten film pokazać. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na pewien poboczny wątek, który może wydawać się być bez znaczenia, ale jednak chciałbym coś zauważyć i docenić. Chodzi o przedstawienie w tej bajce romantycznej relacji między dwoma bohaterami. Co prawda te osoby nie dochodzą do momentu, żeby zawiązać prawdziwy związek, ale czuć chemię między nimi i czuć, że ta relacja się jakoś pogłębia i że to będzie właśnie w przyszłości taki związek romantyczny. I co bardzo rzadko w filmach widzimy, ten związek, ta relacja jest bardzo prawidłowo pokazana, tak jak powinna ona wyglądać w rzeczywistości. Przede wszystkim mamy oczywiście kobietę, mężczyznę, czy chłopaka i dziewczynę, więc nie ma tu żadnych udziwnień. A poza tym mamy pewną równowagę. Zarówno mężczyzna zabiega o względy kobiety, ale też kobieta nie jest zupełnie niedostępna, ale też stara się przygotować mężczyźnie i w ten sposób nawiązuje się ta relacja. I z jednej strony wydaje się to być oczywiste, naturalne, jednak w filmach bardzo rzadko jest to w ten sposób przedstawione. Najczęściej mamy na przykład jakiegoś faceta, który jest zauroczony zupełnie kobietą, najczęściej jej wyglądem i stara się za wszelką cenę ją zdobyć, jest zakochany po uszy, a ona jest jakaś obojętna i na koniec tam ewentualnie z litości po prostu Postanawia być z nim razem. Jest to pewne upokorzenie tego mężczyzny, kiedy on tak nadskakuje o względy kobiety, która jest taka wyniosła i obojętna wobec niego. Albo czasem jest sytuacja odwrotna, kiedy dziewczyna jakby marzy o jakimś chłopaku, zupełnie go sobie idealizuje i też jeśli on się zgodzi być z nią w związku, to mamy wrażenie, jakby ona zupełnie na to nie zasługiwała. No i mamy takie sytuacje patologiczne. Dlatego kiedy taka relacja jest przedstawiona w zdrowy, poprawny sposób, no to ja to doceniam. I tak właśnie jest w filmie Pan Wilk i spółka.
A wolf and a fox are not so different.
Tutaj kobieta i mężczyzna zbliżają się do siebie, bo mają wspólne zainteresowania, podobne cechy charakteru i w ich rozmowach po prostu czuć chemię, uzupełniają się wzajemnie. W ten sposób taka relacja rozwija się zupełnie naturalnie i może prowadzić do dobrego, owocnego związku. Co ciekawe, ci bohaterowie nawet nie całują się na ekranie, chociaż w pewnym momencie jest dość blisko, ale to też działa na plus, jeśli chodzi o przesłanie filmu, bo też daje lekcję, żeby zbyt szybko nie angażować się fizycznie w związek, że na to jest jeszcze czas i że najpierw osoby powinny zbliżyć się intelektualnie, duchowo, a dopiero potem powinna następować jakaś intymność. Ale jak już mówiłem, w zasadzie do tego związku z prawdziwego zdarzenia nie dochodzi w tym filmie, ale być może będzie on kontynuowany w kolejnych odcinkach. Naprawdę chciałbym zobaczyć w przyszłości Pan Wilk i spółka 2 i kolejne części, jeśli miałyby one być tak dobre jak oryginał. Podsumowując, film Pan Wilk i spółka, czyli The Bad Guys, powinien stać się wzorem dla twórców filmów animowanych, jak powinno się to robić. Bajki muszą wychowywać i dobrze, że chociaż jedna wytwórnia DreamWorks jeszcze o tym nie zapomniała. Jeśli chodzi o ocenę, to dałbym tutaj nawet 10 na 10. Po prostu nie znajduję tutaj żadnych istotnych luk. W tej kategorii film jest zrobiony perfekcyjnie. Więc jeśli macie ochotę obejrzeć sobie jakąś bajkę, to najlepszym wyborem będzie Pan Wilk i spółka. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do następnego razu.